Witam się z Wami serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Właśnie zaczął nam się miesiąc sierpień, a więc miesiąc, który jest drugim miesiącem żniwnym w roku. Pierwszy miesiąc żniwny no to mamy lipiec, a drugi to sierpień. Nazwa miesiąca wzięła się od sierpa. Sierpy to były w dawnych czasach narzędzia do zrzynania zboża. No i stąd nazwa, bo w tym czasie używano sierpów, prawda, w tym czasie, kiedy teraz mamy. Więc sierpień to miesiąc, tak jak mówię, letni, miesiąc, w którym mamy upały, miesiąc, w którym się zbiera plony przede wszystkim. No i tutaj mamy na myśli żniwa, czyli zbiór zboża, ale także mamy zbiór owoców. W miesiącu sierpniu mamy malinę, która owocuje właśnie w miesiącu sierpniu, a więc ta malina już bardziej jesienna zaczyna owocować. Mamy zbiór porzeczek, mamy zbiory borówki również. Także na przykład już u mnie na grzędach cebula jest gotowa do zbiorów, bo wyrosła. Także mamy już wysyp pomidorów, ogórków i cukinie również owocuje oraz inne, prawda, warzywa, które już wyrosły. Więc jest to generalnie miesiąc sierpień to miesiąc zbierania plonów i miesiąc właśnie ciepły, letni, miesiąc również wyjazdów wakacyjnych, miesiąc wakacji dla dzieci. Gdybyśmy napisali ósemkę, ponieważ jest to ósmy miesiąc z 12 w roku, to mamy taką, gdybyśmy tę ósemkę położyli tak z boku, to by nam wyszła taka liczba, symbol nieskończoności, prawda? Więc tutaj chodzi o to, że miesiąc sierpień jest właśnie tym miesiącem no, bogactwa, można powiedzieć, bo ósemka kojarzy nam się ta liczba z bogactwem, a więc tu jest to zbieranie tych plonów, sprzedaż tych plonów, no i oczywiście pieniądze, które się bierze ze sprzedaży plonów, właśnie za tym właśnie symbolem bogactwa. Czyli jest to piękny miesiąc i miesiąc, który bardzo lubię. No i jeśli chodzi o święta w miesiącu sierpniu, to 2 sierpnia mamy Matki Bożej Śnieżnej i właśnie w Radecznicy jest wtedy odpust. Następnie mamy 15 sierpnia święto Matki Bożej Zielnej. Wtedy właśnie zanosimy do kościoła bukiety z ziół, z owoców, z płodów rolnych i to święcimy, ksiądz święci w kościele i to jest właśnie ten dowód wdzięczności Matce Bożej za plony. Jest to takie podziękowanie za plony zebrane w tym roku. W miesiącu sierpniu mamy również dożynki organizowane w miejscowościach, na wsiach. I te właśnie dożynki są również podziękowaniem Bogu za plony, które zostały zebrane w danym roku. No i jeszcze mamy taką rocznicę, że mamy 18 sierpnia <clears throat> urodziny mojego syna, a 26 sierpnia mamy Matki Boskiej Częstochowskiej święto. I zanim zaczęłam nagrywać ten odcinek, wyszukałam przysłowia na temat miesiąca sierpnia, które teraz Wam zacytuję. I przejdźmy sobie do pierwszego przysłowia. Czego lipiec i sierpień nie dowarzy, tego wrzesień nie usmaży. Następne przysłowie. Właśnie tutaj sobie nie zaznaczyłam i muszę go poszukać. Tutaj mamy o listopadzie, o lutym, maju. A jest. Gdy w dni sierpnia spieka wszędzie, tedy długa zima będzie. Następne przysłowie. Gdy w początku sierpnia panują upały, to w zimie długo trzyma kożuch biały. No nie ma takich upałów, teraz mamy początek sierpnia, więc nie zapowiada się śnieżna zima. I następne przysłowie. Gdy z początku sierpnia skwar trzyma, zwykle bywa długa i śnieżna zima. I następne przysłowie. Jak po lipcu gorącym sierpień się ochłodzi, to później zima z wielkim śniegiem wchodzi. Jaki pierwszy, drugi, trzeci, taki cały sierpień zleci. A więc nie mamy upału na początku sierpnia. I teraz szukam następnego przysłowia. Jeśli w sierpniu dni jasne, będą stodoły ciasne. Tutaj właśnie patrzę i nie zaznaczyłam sobie. O, jest. Kiedy sierpień wrzos rozwija, jesień krótka szybko mija. I następne przysłowie. Na koniec sierpnia śniegiem okryte góry, jesień bez chmury.
Od głodnych cierpień najlepsze lekarstwo sierpień. Także z tego wynika, że w sierpniu głód nikomu nie grozi, bo to jest okres zbierania plonów. Początki sierpnia pogodne wróżą zimy łagodne. I następne przysłowie. Sierpień pogodny jest dla winogron wygodny. I następne. W sierpniu, gdy zagrzmi strony północnymi, ryb klęska i co czołga się po ziemi. I to było ostatnie przysłowie na sierpień, które Wam zacytowałam z Wielkiej Księgi Przysłów Polskich. A ja, kochani, chciałam Wam powiedzieć, że właśnie używałam tego serum do twarzy i właśnie już mi się skończyło. Używałam go, jeszcze tu jakaś kropelka została, tylko używałam go codziennie. Codziennie go używałam wieczorem, zanim położyłam się spać na umytą skórę twarzy, stosowałam serum, a na to stosowałam jeszcze krem nawilżający. I zobaczcie, tego kremu jeszcze mi trochę zostało, bo używałam go tylko na noc. Także jeszcze połowa mi chyba została, tak. I co Wam mogę powiedzieć? Jak tak patrzę w lustro na swoją twarz, to wydaje mi się, że się wygładziła po tym serum. Po serum i po kremie. A jeśli spytam moich domowników, czy widać to, to oni twierdzą, że nie, <laughs> że nic się nie zmieniło. Ja natomiast uważam, że po tym serum i po tym kremie moja twarz się wygładziła i teraz wygląda lepiej. No. Także stosowałam to serum i krem przez okres półtora miesiąca, może nawet tak, półtora miesiąca. No i tu już mi się skończyła ta aplikacja. Tak. Także sami widzicie, jak wygląda moja twarz teraz i uważam, że jednak serum to ma dobre działanie, że moja twarz tak jakby się wygładziła i wygląda lepiej. I na koniec jeszcze chciałam Wam pokazać moje zakupy dzisiejsze. I zacznijmy sobie od takiej bułeczki, od takiej zapiekanki. Następnie to wafelki. Takie, zobaczcie, chrupiące, one są bez polewy. I tutaj zaraz Wam powiem, ile jest tych wafelek. To są specjały galicyjskie i 400 gram tutaj jest tych wafelek.
Tutaj mamy jeszcze inne wafle przekładane, domowe i zaraz Wam powiem, ile tutaj jest tych wafelek. Pół kilograma tutaj jest. O taki serek kupiłam. I taki, tamten był truskawkowy, a ten jest waniliowy. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to są właśnie takie właśnie to są cukierki. O, tutaj widzimy, że to jest taka pastylka, która w środku ma dwa poziomy, tak jakby brązowy i biały. A tutaj są jeszcze inne. Co tutaj pisze na tym? Aha, to jest po prostu taki cukierek czekoladowy, widzicie, tak wygląda. I jeszcze jest o taki. I tutaj pisze pianka z galaretką w czekoladzie. I ostatni z napisem Jamajka. Także takie jeszcze mam tutaj cukierki. Na tym będę kończyć mój dzisiejszy odcinek o miesiącu sierpniu. No i przy okazji pokazałam Wam jeszcze, jak wygląda moja cera po stosowaniu tego serum. Także sami ocenicie, <laughs> czy lepiej wygląda, czy warto go było stosować, czy nie. Ja uważam, że tak, że serum pomaga i że moja twarz wygląda na bardziej wygładzoną. I na tym będę kończyć mój dzisiejszy odcinek. Jeśli filmik Wam się spodobał, to go polubcie i subskrybujcie, ponieważ mamy już subskrypcji na moim kanale 291, a chciałabym ich zdobyć chociaż 300. No a w przyszłości oczywiście więcej jeszcze, ale na razie chciałabym dojść do 300 subskrypcji. I jeśli będzie te 300 subskrypcji, wtedy zrobię rozdanie na moim kanale, a zrobię rozdanie zdrapek. I tak pomyślałam sobie, że przygotuję trzy koperty ze zdrapkami. No i jaka kwota tych zdrapek będzie w każdej kopercie, to jeszcze nie wiem. Myślę, że tak gdzieś koło 10 zł w każdej kopercie. I te trzy koperty zdrapek postanowiłam rozdać moim widzom. Oczywiście jak będzie te 300 subskrypcji. Także tymczasem żegnam się z Wami, no i życzę Wam miłego dnia.